Poprzednim odcinku.
Jako księżniczka zostałam wybrana, by szerzyć magię przyjaźni w Equestrii. Więc czemu Drzewo Harmonii chce, żebyśmy siedziały w zamku w Ponyville?
To jest niesamowite! Widać tu całą Equestrię!
Dlaczego nasze znaczki są tam?
Wydaje mi się, że mapa chce, byśmy się dowiedziały. Wszystkie kucyki z takim samym znaczkiem?
Witajcie!
To musi być najbardziej przyjazne miejsce w Equestrii.
To wspaniale, że interesujecie się naszą jaskinią znaczków.
To pułapka!
Teraz możecie tu spędzić resztę swojego życia bez waszych specjalnych znaczków.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar, naszej przyjaźni
wielki dar. Mamy razem
przygód moc. W krainie marzeń razem dzień i noc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Równość zapewnia spokój. Wyjątkowość to kłamstwo. Uwolnij się od swojego znaczka. Wybierz równość jako swój wyjątkowy talent.
Znaczkowa mapa.
Równość zapewnia spokój.
Część druga.
Hej, to jest całkiem dobre!
Wyjątkowość to kłamstwo.
Och, musimy się stąd jakoś wydostać. Ani chwili dłużej nie zniosę tego głosu.
O, to jest jakiś koszmar!
No już, już, Rarity. Nie jest aż tak źle.
Właśnie, że jest. Patrz na te firanki. Nie wiem, czy są brzydkie, czy nie.
Myślę, że są dość ładne.
Też tak myślę!
Och, całe szczęście. Mały ptaszku, możesz nam pomóc? No leć już. Powiedz komuś, że tu jesteśmy. O, nawet ćwierkania nie potrafię teraz zrozumieć.
Te drzwi są zamknięte jak stado tych prosiaków w... Rzesz! Nawet już nie potrafię gadać jak wieśniaczka.
A może to, że jesteśmy takie same, będzie śmieszne? Może. Mnie już tam nic nie śmieszy.
Zastanawia mnie to berło. Nie przeczytałam wszystkich książek o wschodnich jednorożcach, ale jestem pewna, że Meadowbrook miał 8 magicznych rzeczy, nie 9. I nie pamiętam, żeby pośród nich było berło.
Teraz będziesz miała mnóstwo czasu, żeby się nad tym zastanawiać.
Równość jest ważniejsza niż własny talent.
Różnice rodzą frustrację. Kto wchodzi na szczyt, ten spadnie. Bądź najlepszy, nie będąc najlepszym. Konformizm to wolność. Zaakceptuj swoje ograniczenia, a zaznasz szczęście.
Już wiem! Mam pomysł, jak stąd wyjść.
O, daj spokój, Twilight. Te drzwi się nie otworzą.
A z kolei okna są za małe, żeby przez nie uciec.
Jest jeszcze trzecie wyjście.
No jasne! Wiatry i deszcze doprowadzą do tego, że ściany zaczną się walić. A jak w murze zrobi się wielka dziura, to po prostu wyjdziemy. To doskonały plan! Tak myślę.
Nie będziemy próbować ucieczki. Wypuszczą nas, jak uwierzą, że przyjęłyśmy ich filozofię.
Ale jak ich przekonamy, że zmieniłyśmy zdanie po jednej nocy?
Jedna z nas może ich przekonać.
Ja?
Od samego początku zachwycałaś się tym miejscem.
To dlatego, że wszyscy są tacy mili i miasteczko jest takie ładne i... O, macie rację. Jest duża szansa, że mi uwierzą. Nie mogłabym ich okłamać. Są tacy uczynni i przyjacielscy. Z wyjątkiem tego, że nas tu zamknęli i odebrali nam talenty, które czynią nas wyjątkowymi. Dobrze, wyjdę do nich.
Znaczy, dobra.
Ale co ja dokładnie mam zrobić?
Najważniejsza rzecz to odzyskać nasze znaczki.
O, dzień dobry.
Mam nadzieję, że dobrze spałyście. Proszę za mną. Spotkacie się teraz z nowymi przyjaciółmi. Zbierzcie się, przyjaciele! Podejdźcie! Czy któraś z was jest już gotowa, by do nas dołączyć? Możecie zawrzeć wiele nowych przyjaźni, gdy zrozumiecie, że nie potrzebujecie swoich znaczków, ani talentów, które miałyście.
Nowi przyjaciele są przez nas serdecznie witani. Cała społeczność wspólnymi siłami buduje dla nich nowy domek.
Nie obchodzi nas to! Zabraliście nam znaczki, ale my i tak zamierzamy je odzyskać.
Wy nic nie rozumiecie, prawda? Nie da się nikogo zmusić do przyjaźni. To tak nie działa.
Prosimy, dołączcie!
Kochamy przyjaciół!
Wszystko jest w porządku, kucyki. To całkowicie normalne zachowanie w procesie wyrównywania u tych, którzy jeszcze nie dostrzegają światła. Ponowimy próbę jutro. Damy wam trochę więcej czasu na przemyślenie naszej filozofii.
Chciałabym dołączyć.
O!
Jest jedna chętna.
Wspaniale!
Fluttershy? Jak możesz?
Jeśli rezygnując ze znaczka mogę zostać w tym ślicznym miasteczku z tymi uroczymi kucykami, to ja się decyduję.
Mamy nową przyjaciółkę, drogie kucyki.
Ja!
Brawo, bardzo dobrze zrobiłeś.
Witamy wśród nas!
Jest jeszcze jedna sprawa do załatwienia. Słyszałam, że niektórzy spośród nas mogą być niezadowoleni z życia w naszej osadzie. Niestety, przyjaciele, to jest smutna prawda. Czy możesz nam łaskawie podać imiona tych przyjaciół, którzy z tęsknoty za swoimi znaczkami gotowi są zdradziecko skradać się w cieniu i rozmawiać o tym z nieznajomymi? Chcemy mieć pewność, że twoje intencje są faktycznie czyste.
Ja nie wiem, kto to był. Przykro mi, jeszcze nie znam waszych imion i twarzy.
Nonsens! Z pewnością te kucyki rozmawiały z wami dłuższy czas. Zechciej nam je wskazać.
To byłem ja! To byłem tylko ja! Chciałem odzyskać znaczek tylko na chwilę.
Jesteś całkowicie pewien, że to byłeś tylko ty?
Chciałem sobie przypomnieć, jakie to uczucie.
Nie pomyślałeś, że sprawisz ból swoim przyjaciołom? Jesteś bezduszny.
Przepraszam, przyjaciele. Nigdy nie chciałem opuścić miasteczka. Ja kocham się... I po co mi to było? Jak ja w ogóle mogłem pomyśleć o tym, żeby poprosić o zwrot znaczka?
Nie martw się, Fluttershy na pewno nas stąd wyciągnie.
Nie widziałyście, co się przed chwilą stało? Wasza przyjaciółka przeszła do nas! Wy też przejdziecie do nas! To jest tylko kwestia czasu!
Ten gość to beczka śmiechu.
Śmiech nie bierze się z beczek! Wychodzi z wnętrza jako reakcja ciała na radość. To co będziemy robić w czasie, kiedy Fluttershy próbuje odzyskać nasze znaczki?
Starajmy się cały czas myśleć pozytywnie. Gdy Party Favor zobaczy, że naprawdę się lubimy, chociaż jesteśmy różne, to może z jego pomocą przekażemy nasze przesłanie innym.
Być najlepszym to nie być najlepszym.
Oby tylko nam wcześniej nie zrobili prania mózgów.
Witaj.
Witaj!
Witaj!
Jeny, jesteście najmilszymi kucykami, jakie spotkałam.
Chodź, nowi przyjaciele mieszkają u mnie, dopóki nie mają swojego domu. Czuj się jak u siebie i możesz korzystać ze wszystkiego, co nasze miasteczko ma do zaoferowania.
Trzeba odzyskać nasze znaczki. To twoje najważniejsze zadanie, Fluttershy. Masz zakraść się tam, do tej strasznej jaskini, gdzie jest magiczne berło i zabrać nasze znaczki. Dobra, na razie spokój. Jaskinia musi być już blisko.
Świetnie się spisałeś, Double Diamond.
Dziękuję, ale nadal nie rozumiem, dlaczego kazałaś mi je tu przynieść. Fluttershy jest teraz jedną z nas. Możemy jej ufać.
Ten znaczek należy do księżniczki. Może mieć duże znaczenie dla naszej sprawy.
Jeśli Twilight Sparkle ma zostać naszą przyjaciółką, to co nas obchodzi jakiś stary znaczek?
Chcę je trzymać w bezpiecznym miejscu, dopóki wszystko się nie ułoży. Możesz iść, Double Diamond.
O rety, no i jak ja teraz zabiorę nasze znaczki z jej domu?
Au! Ach, Starlight, nie zdara z ciebie.
O nie!
Czuję, że dzisiaj będzie dobry dzień. Dobrze. Czy któraś z was ma nam coś do powiedzenia? O, szkoda. Cóż, spotkamy się ponownie jutro. Zgoda? Żadnych nowych przyjaciół póki co.
Zaraz! Ja chciałabym je zamknąć.
Wspaniale, Fluttershy! I o to chodzi! Party Favor, czy możesz do nas przyjść, proszę?
Przepraszam, Starlight! Przepraszam was, kucyki! Zrozumiałem, że popełniłem błąd. Już nigdy nie zamierzam nawet spojrzeć na swój znaczek.
Wygląda na to, że jednak mamy powód do świętowania.
Próbowały mnie złamać! Ciągle mówiły o tym, że chociaż bardzo się różnią, to ich przyjaźń staje się przez to silniejsza.
Co za wsteczne myślenie.
Ale ja ich nie słuchałem! Wiedziałem, co kombinują i nie dałem się przekonać.
Bardzo ładnie, Party Favor. My cię przyjmiemy z otwartymi kopytami.
A Starlight? Myślę, że od dziś dołączy do nas jeszcze jedna przyjaciółka.
Czy to prawda?
Ja tak myślę, ale chcę się jeszcze upewnić. Jeśli się zgodzę zostawić swój znaczek w skarbcu, to naprawdę będę szczęśliwsza?
Rozejrzyj się. Nasza równość dała nam więcej szczęścia, niż możesz sobie wyobrazić.
I nie pozwoliłabyś mi mieszkać w miasteczku z moim starym znaczkiem?
Nie ma takiej możliwości. Taki kucyk, który miałby inny znaczek, podważyłby sens naszej całej filozofii. Wszyscy tutaj jesteśmy równi.
A więc jak wyjaśnisz to?
Wiedziałam, że nie mogę ci ufać. Nie! Zostaw mnie!
O nie!
Na co tak patrzycie? On to problem, nie ja!
Jak mogłaś?
Mówiłaś, że znaczki są czymś złym. Mówiłaś, że specjalne talenty prowadzą do bólu i cierpienia.
Tak jest! Nie rozumiecie? Spójrzcie na nie!
To dlaczego zabrałaś nasze znaczki, a swój zatrzymałaś?
Ja musiałam, głuptasy! Jak mogłabym zabierać wasze znaczki, nie mając magii?
Ale ty używasz magicznego berła.
Berło to jest kawałek drewna znaleziony na pustyni. To dzięki mojej magii wszystko jest możliwe. Nadal byście wiedli swój żałosny żywot, myśląc, że jesteście lepsi niż inne kucyki. Gdyby nie moje magiczne zdolności. Ja dałam wam przyjaźń. Ja dałam wam równość. Ja stworzyłam harmonię!
Ty nas okłamałaś!
Co z tego? Inne rzeczy, które mówiłam, są prawdą. Jedyna droga do szczęścia to doskonała równość.
Nie licząc ciebie!
Każdy kucyk ma unikalny talent i dary. A kiedy się nimi dzielimy, to wtedy...
Cisza!
Nie możesz mieć swojego znaczka, Starlight. Albo jesteśmy równi, albo nikt nie jest.
Chodźcie! Zabierzmy nasze znaczki z jaskini!
Chodźcie! Odbierzemy nasze znaczki!
Naszych znaczków nie ma w skarbcu. One są tam. U niej.
Cofnijcie się, kucyki!
Nawet nie mając swojego znaczka, widzę, że dzieje się coś pięknego.
Myślą, że mogą tu przyjechać i zniszczyć moje dzieło. Ciekawe, jak wrócą do swojego życia bez tych cennych superznaczków.
Odejdźcie od drzwi, kucyki!
Nie ma! Znaczki były tam!
Tam!
Biegnie w stronę przełęczy! Jeśli dotrze do tych gór, to jej nie znajdziemy!
Niesamowite! W górach jest pełno jaskiń i tuneli. Wasze znaczki przepadną na zawsze.
Ruszajmy w drogę, ekipa!
O, szybciej!
Ty też chcesz zrezygnować ze wszystkiego przez te przybłędy?
To my zrezygnowaliśmy ze wszystkiego, bo myśleliśmy, że chcesz naszego dobra.
Nie mogę uwierzyć, że musimy liczyć na pomoc innych kucyków w odzyskaniu naszych znaczków.
Ale gdyby nie nasza pomoc, nadal by żyły pod rządami Starlight. Teraz oni mogą pomóc nam.
A ja wierzę, że sobie poradzą. Mój najnowszy przepis! Babka śnieżna!
Ona za chwilę ucieknie!
Ło! To moje stare narty! Właśnie w tym miejscu poznałem Starlight.
Powspominasz sobie innym razem! Ona biegnie do jaskini!
Zrobimy jej niespodziankę!
Iha! Nareszcie mogę brykać jak młody cielak wypuszczony na ranczo w Apeluzie!
I znów możesz mówić jak prawdziwa wieśniaczka.
Co? Praktykowałam to zaklęcie przez lata! Dlaczego ty...
Ja też praktykowałam magię wiele lat, ale wtedy nie wiedziałam, że nauka też ma swoje granice. Każda z przyjaciółek nauczyła mnie czegoś nowego o mnie samej. To ich wyjątkowe talenty i osobowości pomogły mi odkryć moje własne magiczne zdolności. Bez tych pięciu kucyków nie odkryłabym, że reprezentuję element magii i nie byłoby mnie tu dziś, żeby ciebie powstrzymać.
Daruj sobie te sentymentalne brednie! Dałam tym kucykom prawdziwą przyjaźń, której inaczej by nie poznały!
Skąd to wiesz? Nigdy nie dałaś nam takiej szansy!
Hej, ona ucieka!
W jaskini jej nie znajdziemy!
Pozostaje nam wierzyć, że kiedy się już opamięta, zrozumie, że wszyscy ją czegoś nauczyliście.
To ty nas wszystkich czegoś nauczyłaś. Przybyliśmy do tego miasteczka, bo szukaliśmy tego, czego brakowało nam w życiu. Myśleliśmy, że właśnie Starlight nam to dała, ale teraz myślę, że mieliśmy to przy sobie cały czas. Siebie.
Czy zostaniecie w tej osadzie?
To nasz dom. Ja się nigdzie nie wybieram.
Teraz wszyscy będziemy mieli szansę, żeby się naprawdę dobrze poznać. Właściwie to po raz pierwszy.
A ja nareszcie będę mogła upiec coś oprócz tych okropnych muffinek.
Super! Jak zacząłem zjeżdżać
Nie no nie.
Nie wywalę, naprawdę.
Wspaniałe jedzonko.
I to są prawdziwe uśmiechy!
Nie mogę się do tego przyzwyczaić.
Myślę, że to jest urocze.
Czy to znaczy, że mapa wzywa nas gdzieś indziej?
Mam wrażenie, że to znaczy, że nasza misja jest skończona.
Miałaś rację, Twilight. Jednak mapa przysłała nas tu w jakimś celu. Pokazałyśmy tym kucykom prawdziwą przyjaźń. Nie bez powodu jesteś księżniczką przyjaźni.
Ale mapa nie przysłała mnie. Przysłała nas. Jesteśmy połączone, wiecie o tym. I to oczywiste, że uczenie przyjaźni jest naszą wspólną misją.
To już chyba jest koniec, ale to nie musi być koniec, prawda? Bo nasz Sugar Belle umie piec!
Mogłybyśmy tu zostać jeszcze jakiś czas. Chodźcie!
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak, Katarzyna Łaska i inni.